Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj czas na recenzję Huawei'a P sześćdziesiąt Pro. Jak wypadł, jakie moje wnioski, jakie uwagi, fajny telefon, niefajny. Cóż, czas na moje pierwsze wrażenia już były, czyli czas na recenzję. No, dobra, jak to wypada? Wygląd samego telefonu może się podobać, może nie. Ja bym wolał bardziej inny, czarny po prostu, ale spoko, daje to radę. Szkło to Kunlun Glass, które jest tutaj na froncie Huawei'a. Powiem, że telefon testowy nie ma żadnych rys, a na konkurencyjnych rozwiązaniach Gorilla Glass już takowe często widziałem na fonach, które przechodziły do mnie z różnych rąk, więc pod tym względem no chyba się sprawdza to szkło, więc można powiedzieć, że jest to jakaś konkurencja i pozytywne również rozwiązanie, jeżeli chodzi o ochronę frontu i ekranu. Aparaty się jeszcze nie porysowały, ale o nich później. Myślę, że samo działanie tego smartfona. Snapdragon osiem Plus Gen jeden, który tutaj jest bez pięć G, jego komfort działania no, nie jest to zbyt dobre. Znaczy się, temperaturowo telefon jakoś ma bardzo słabo rozwiązane odprowadzanie ciepła podczas samego testu, takiego mocnego obciążenia samego procesora ponad czterdzieści siedem stopni, co jest naprawdę chyba największym wynikiem, jaki ostatnio widziałem. Podczas jakichś nagrywek, nie wiem, speed testów, grania, dłuższego używania aparatu, telefon naprawdę robi się ciepły. Fakt, nie ma może w domu jakichś trzydziestu paru stopni, dwadzieścia parę ich jest, ale no powiem wam, że jeżeli chodzi o jakość tutaj rozwiązania, odprowadzania ciepła i chłodzenia go, naprawdę słabo. Moim zdaniem już podczas speed testów potrafił się mi czasami po prostu nawet przycinać, gdzie, gdzie, gdzie to jest aż dziwne. Sam system, no wiadomo, nie mamy usług Google'a, możemy zainstalować Gboxa, który no, po-, powoduje to, że praktycznie uruchomicie wszystko, co praktycznie chcecie. Fakt, że jest to obarczone tym, że to nie pozostają te aplikacje w ramie, że zawsze jak po nich do, do nich wracacie, one się ponownie uruchamiają. To jest jakiś mały minus, trzeba przyznać, no ale no jest rozwiązanie jak zwykle na usługi Google'a. Nie wszystko działa, większość rzeczy działa. Tych, co najbardziej potrzebujecie, na pewno się z nich ucieszycie, że są na pokładzie i można z nich korzystać. Oczywiście w rozwiązaniu Huawei'a, czyli w App Gallery też już jest dużo tego, co można, czego nie ma, to się da jakoś z plików A P K doinstalować. Gry też praktycznie wszystkie, no, które ja w speed testach używam, chodzą, więc pod tym względem jest ok. Aktualizacje przychodzą, sam, sam system oparty na Androidzie, wiadomo, jest to no, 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 wersja M I trzynaście jeden, czyli można podejrzewać, że oparta na Androidzie trzynaście, zabezpieczenia z pierwszego czerwca, więc no tutaj sobie Huawei fajnie ra-, radę daje. Ekran, jego jasność, wyświetlanie obrazu spoko, tutaj nie mam żadnych zarzutów. Rozpoznawanie twarzą jest trochę dłuższe, ale bezpieczniejsze.
No jak widzicie, mimo że jestem za kamerą, gdzieś tam jakoś mnie znajduje. E, czytnik linii papilarnych naprawdę bardzo, bardzo fajny, szybki, bezproblemowy tutaj. Do niego zastrzeżeń żadnych nie miałem, naprawdę fajnie, turbo, szybko telefon się rozblokowuje. Co do ramu, właśnie mały minus używania, jak już powiedziałem Wam, e, G-Boxa, czyli mianowicie taki jest to, że, że te pra-, aplikacje praktycznie nie siedzą w ramie, zawsze to się wszystko ubija, więc tutaj no, ilość ramu adekwatna, bo i tak, że tak powiem, większość z niego wylatuje, e, podczas użytkowania. E, co dalej z ciekawostek mogę Wam powiedzieć? E, na pewno fajnie, że jest ładowarka, jest te osiemdziesiąt osiem watów, jest etui, które no, no must have, bo wiadomo, te aparaty są duże i tutaj och-, ochrona jest, e, na dobrym poziomie moim zdaniem. Mm, ale mm, troszkę mnie właśnie irytuje to jego działanie, czyli, e, ta problemy z temperaturą, jak i również no, czasami potrafi się on przyciąć, co, co powiem wam, że, że przy jakichś flagowcach, których no już no, tegorocznych wszystkie sprawdzałem, zeszłoroczne, no jeszcze rzadko albo prawie, że wcale nie zdarzyło mi się, żeby telefon pod wpływem zwykłego jakiegoś użytkowania, mojego testowania, po prostu potrafił się <laughs> przyciąć, bo było mu za ciepło. Mimo że nie ma, nie, nie siedzę na zewnątrz nagrywając moje speed testy przy trzydziestu stopniach, jak teraz mamy za oknem. No więc to było trochę problematyczne. E, co dalej? Foto. Tutaj strasznie Huawei się chwali, że telefon jest naprawdę super, hiper foto zdjęciowy. Powiem wam, że jak przeglądam te zdjęcia już tych smartfonów od paru lat, to za każdym razem słyszę, że nowe super, hiper, nie wiadomo co się w tych zdjęciach ma dziać, jak one mają nie wychodzić, jak mają być super. No i powiem wam, że jak dla mnie to on nie odbiega jakością od tych zdjęć, od, e, kwestii tegorocznych flagowców. Fakt, jest ten taki, e, trzy i półkrotny zoom cyfrowy, no tutaj dwu-, dwuogniskowa, e, soczewka, fajnie to robi. No te zdjęcia wychodzą, naprawdę są ładne. E, jeżeli ktoś szuka smartfona, który ma mieć naprawdę dobre zdjęcia, to i będzie z Huawei P sześćdziesiąt Pro zadowolony, i z Samsunga topowego, i z OnePlusa. Wiadomo, kwestia tutaj niuansów, jeżeli komuś coś bardziej odpowiada, czegoś bardziej potrzebuje, no tutaj zoomy naprawdę w Huawei wychodzą ładnie. E, praktycznie te takie nominalne ustawienia, które są, robi to robotę. Jest to ładne, zdjęcia nie są jakieś takie przeamoledyzowane, przekolorowane, naprawdę chodzą ładne tak naturalnie, jak powinny wychodzić, więc tutaj fotograficznie jest naprawdę dobrze, ale czy to jest hiper, super najlepszy telefon, jeżeli chodzi o zdjęcia? Mm, jak dla mnie po prostu mieści się w standardzie flagowców, czyli jest po prostu tak jak u każdego flagowca, naprawdę te zdjęcia wychodzą dobrze i, i, i tego mogę, to mogę wam powiedzieć, naprawdę przerzuciłem, przefo-, przecykałem trochę tych zdjęć, szczegóły, detale, powiększenia. Tryb nocny, też oddaje, jest ładny. Wiadomo, w nocy jak to w nocy, mało światła, więc przy jakichś większych powiększeniach, no to już te zdjęcia nie są fajne. Przy totalnej ciemności pokazuje, że jest jasny ten obiektyw, gdzie, gdzie totalnie zgaszone światło w kuchni, a coś jeszcze widać na tych zdjęciach, więc pod tym względem ok. Ale powiem tyle. Gdybym miał brać ten telefon pod względem tylko i wyłącznie zdjęć, no nie. Zresztą wiecie, smartfon to jest smartfon, to jest coś, co używacie na co dzień. To nie jest aparat, którego używacie non-stop, więc nie rozumiem trochę, ale to jest nie tylko Huawei. Większość producentów nastawia się, jakie one, te ich smartfony super zdjęć nie robią. Ale to jest telefon, to nie jest aparat. To coś, co mamy używać, ma fajnie działać, szybko działać, być responsywne, komunikatywne, mać, mieć jakieś aktualizacje, jakieś fajne feature'y w sofcie i tak dalej. Aparat wyciągasz raz na jakiś czas, nie wiem, ja wyciągam może raz w tygodniu coś cyknę. Reszta czasu to jest normalne użytkowanie. A tutaj ten telefon moim zdaniem na tle flagowców, które mam, testuję, porównuję, bo wiecie, tym się zajmuję na co dzień, u mnie leży ich naprawdę naście, to wypada chyba najgorzej, szczerze mówiąc. Po pierwsze, no wiadomo, brak pięć G, brak, brak Google'a, to już robi swoje, trzeba kombinować. Dwa, temperatura tego procesora, jego jakby sposób działania, że się potrafi zawiesić, przygrzać, jest za gorąco, no nie, to mi nie odpowiada. No też większość już ma Snapdragon osiem G dwa, tu mamy osiem plus Gen jeden. Porobiłem speed testy i powiem wam, że praktycznie z żadnym fonem, który aktualnie u mnie jest, nawet zeszłorocznym, ten Huawei nie wygrywa tych speed testów, jest po prostu gorszy, wolniejszy. No, to mnie nie przekonuje. No, żeby wydać za niego tyle pieniędzy, gdzie, gdzie, gdzie nie dostajemy tego, co mamy standardowo u wszystkich. Fakt, mamy dobry aparat, bo to trzeba przyznać, mamy lepsze szkło na ekranie, chociaż, no wiecie, wszystko da się było porysować. Trzeba sprawdzić, czy JerryRigEverything już sprawdził, jaka jest realna twardość tego szkła Kunlun. Sądzę, że tak, nawet nie zobaczyłem, sorry. E, mogłem zerknąć przed, przed nagraniem filmu, ewentualnie może coś napiszę w, tutaj w komentarzu, czy jest trochę lepiej, jeżeli chodzi o, o rysowanie w skali Mocha, czy tam będzie więcej niż osiem, to zerknę, to może wam napiszę albo dam gdzieś odnośnik do filmu, jeżeli już go nagrał. No ale cóż, no, mam mieszane uczucia co do tej P sześćdziesiąt Pro. Wszystko się, wszystko by się zgadzało, gdyby była lepsza kwestia, jeżeli chodzi o, o jego kulturę pracy, czyli żeby się tak nie grzał i nie przycinał, to bym był zadowolony, już nawet brak tych usług Google'a przemęczę i brak pięć G. No ale jak flagowy telefon podczas nagrywek speed testów, ja czuję, że, że, on, że on już zwalnia i normalnie podczas użytkowania czuję, że jest naprawdę bardzo ciepły, to już mnie trochę irytuje. Reszta rzeczy, rozmowy, Wi-Fi, G P S, tego typu sprawa, standardowo w każdym telefonie już, w, w każdym flagowcu to działa, nie mam zastrzeżeń. Ładnie brzmi, głośniki stereo są jak najbardziej na plus. Plusem też jest oczywiście to, że macie I R D, więc może można go używać jako pilota, więc to jest fajne rozwiązanie. W jakiś sposób dodaje to trochę do niego. No ale cóż, ja mam ogólnie mieszane uczucia. Jest cała playlista o nim, zobaczcie sobie, jak to wygląda. W szczególności speed testy rzućcie okiem, bo trochę, trochę mam wrażenie, że No, że za drogo, a nie aż tak dobrze. Chyba tyle. Jakoś takie mam wrażenia po użytkowaniu P sześćdziesiąt Pro. Ogólnie telefon poprawny, no ale po prostu moim zdaniem są lepsi od niego w tym roku. No i tutaj moim zdaniem Huawei w tym roku się nie postarał. Fotografia fotografią jest ok, na wysokim poziomie. No ale słuchajcie, zdjęcia to nie wszystko. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!